Zgubiłem telefon, ale już go znalazłem. Uff, masakra. No a poza tym, no to kurwa, przypaliłem się tam ludzie. Chciałem go upierdolić w pierwszej, w drugiej rundzie, a on, nie wiem, chyba coś naćpał się, bo kurwa dostał takie strzały i kompletnie... Znaczy no nie, no czuł na pewno, ale ja się dziwię, że się nie znokautował. No i się wystrzelałem po prostu. Kurde, chłodna głowa następnym razem musi być, bo po prostu za dużo tutaj emocji było w tym wszystkim. Tak czy siak, ja się powoli zbieram i jadę do domu. Kurde, mówię wam, przejebane bez telefonu było. Jedziemy, wracamy, Nacht Kraków. I co? No i nic. I wyciągnąć trzeba wnioski po prostu, nie napalać się, napaliłem się jak dziecko, kurwa, jak dziecko.
Bez zbędnego pierdolenia.
Ale wiecie, to były takie emocje, nienawiść, chciałem upierdolić od pierwszej sekundy, bez kitu. I kosztowało mnie to tyle tlenu, że no nawet na treningach tak, no nie, co ja w ogóle, co wam będę gadał. To musielibyście przeżyć coś takiego, być na kogoś tak wkurwionym i próbować mu urwać łeb od pierwszej sekundy. A tak to nawet nie mam śladów, słuchajcie, wszystko jest w porządeczku. Wyglądam jak top model. <laughs> Dziękuję za setki wiadomości od zawodników, od ludzi, którzy znają się na sportach walki, co by zrobili i jakby oni tą walkę potoczyli, ale słuchajcie, kochani, to była naprawdę walka naładowana mega emocjami i osobistymi sprawami. No ja tutaj nie utrzymałem chłodnej głowy i chciałem po prostu mu ukurwić łeb. I dlatego tak to wszystko wyszło. Normalnie na sparingach to na luzie i wszystko jest dobrze. Tutaj pospinana ręka, chciałem po prostu upierdolić, zamiast na luzie bić i wyszłoby to dużo, dużo lepiej. Serio, no tutaj po prostu się wystrzelałem do granic możliwości tlenu. Następnym razem przygotuję się lepiej tlenowo, ale to nie chodzi nawet o tlenowo lepiej przygotowanie. Luz, no luz, taki pospinany przez 6 minut na pełnej kurwie, chcesz urwać łeb, to uwierzcie mi, że to nie jest takie proste. Co więcej, myślę, że wielu zawodników nie miało takiej sytuacji, żeby miało aż tak prywatną sprawę do załatwienia i po prostu błędem przede wszystkim było to, że chciałem urwać łeb, nie myślałem chłodno, rzuciłem się po prostu jak jakiś pojeb. Będę nad tym pracować spokojnie jeszcze 4 lata do spełnienia mojego marzenia sportowego, więc zobaczycie, w te 4 lata zrobię jeszcze większy progres.